To jest oczywiście już drugi półfinał w turnieju WardiTV October Open. Comiesięczny turniej od Wardiego. No i zobaczmy tym razem, czy Księciunio znowu będzie niesamowicie mocarny na Terrana. No ale tym Terranem jest Cure, więc nie byle kto. Potężny. Dolecimy. Kropka oczywiście sobie biega. Tutaj oczywiście Cybercore. To wy mówicie o tym logowaniu chyba przez bank, czy przez coś takiego? Chyba tak, chyba o tym mówicie. Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa, <laughs> ale robię to i działa. U mnie działa wszystko. Jak trzeba będzie coś odnowić, to się ogarnie. Fabryka, koszary, reaktor i rafineria. No dobra, blokada Cybercorem to taka rutynowa kwestia, więc MaxPax powinien na to znać w miarę dobre odpowiedzi. Ale właśnie najgorsze w takich taktykach jest, jak się pierwszy raz z tym spotkasz jeszcze w jakimś ważnym turnieju bardzo. To nagle musisz improwizować, a najgorzej jest improwizować tak w 100% na ważnym turnieju. No dobra, i ucieczka. SCV-ka oczywiście jest przechwycona. No i czekamy na dalsze rezultaty. Widać, że Cure będzie chciał być stroną bardzo ofensywną, skoro robi podwójne heliony. Tutaj o dziwo MaxPax nie zadawał żadnych obrażeń, więc trochę zmarnował tutaj szansę na może trzy uderzenia, zrobił tylko dwa. To każde jedno, jeżeli chodzi o uderzenie adeptki, ma bardzo duże znaczenie. No w sumie wszystko ma znaczenie. Im więcej obrażeń zada helionom, tym one szybciej znikną, no i mniej straci probek. No, Cure jeszcze chce zrobić presję z cyklonami za helionami. To ciekawe. No i let's go. Probka po probce jest atakowana, namierzana. W sumie nie zrobił za dużo tym atakiem Cure. Nawet bym powiedział, że mało. 381 za 150.
Oho! Okej, prawie stracił Oracle, ale jednak nie. Jednak się z tego wymknął. I szybka roszada i teraz mamy takie 2-1 trochę. Bez starporta cały czas Cure. No trzeba przyznać, że to, co zrobił Koreańczyk, jest takie trochę unikatowe, więc MaxPax może musi się tak trochę pozbierać, trochę ogarnąć, ale jak już wjedzie na swoje tory, to pewnie będzie ładnie dominował. Ale na razie to tak się jeszcze zbiera. Ciekawe, czy on w tej rozgrywce też będzie taki aktywny stalkerami, jak jest zazwyczaj. No bo to jest inne otwarcie, nie? W ogóle Oracle, Nexus dalej zbudowany, więc coś za coś. Normalnie Księciunio chyba najbardziej lubi otwarcie z Twilight Council. Przynajmniej ma tak dobre mikro, że może sobie na prawie wszystko pozwalać. Ale jak masz super mikro, to trzeba grać jednostki, które te mikro mogą wykorzystać. No i tutaj właśnie Blink Stalkery. Chyba najlepsze. No i pięknie, 9 Stalkerów i Oracle. Jak widać. O, a to było taktyczne Revelation w ziemię. A nie, jeden Marine został złapany przez to Revelation, nie widziałem. No to coś tam jednak złapał, no ale właśnie ten Marine został zniszczony, więc teraz to jednak nie ma żadnego Revelation na przeciwniku. No ładnie, ładnie, ładnie idzie, jako tako. Kurczę, jak on zawsze tak mikruje tymi stalkerami, bardzo rzadko się myli. Jednego teraz stracił, ale to jest jak najbardziej do przyjęcia. No <laughs> kurczę, Cure stracił 1000, prawie 300, on 325. Skandal, no. Może teraz się pomyli? Nie, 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 teraz też się nie pomylił. Też nie stracił Stalkera, a rywal oczywiście jakiegoś Marina czy dwa i tak cały czas. I to jest bardzo dobry Revelation, bo trzeba właśnie, może niekoniecznie chodzi o odsłonięcie skałek, ale warto mieć Revelation na medivakach, bo wtedy wiadomo, czy leci drop, czy nie leci. Terranie też mniej chętnie grają takiego dropa, jak wiedzą, że są inwigilowani. Kule, a propos inwigilacji, tu pylon, tu pylon, tu pylon, tu pylon. Tutaj też jakiś pylon, ale to raczej do kontrataków, może do gatewaya. No mega przekonująco wygląda MaxPax. Niesamowite, bo to wygląda, jakby zupełnie na odwrót był balans.
Po prostu Protosi muszą jeszcze bardziej mikrować, no. Ale takie rzeczy tylko u MaxPaxa, no i Hero też się zdarza. I lecimy. Z zeloty na kontratak. Skoro Terran wyszedł na mapę, to kontra zelotowa u MaxPaxa to jest pewniaczek. No, nawet zakopane miny niekoniecznie pomogły. Robobase zagrany przez MaxPaxa. Cały czas może rzucać Revelation. Znaczy no jak ma energię na Oracle, to się tam czasami kończy. Ale mega dobrze to wygląda. Mam wrażenie, jakby dokładnie to samo, co chwilę temu robił MaxPax i dalej po prostu pogłębiał swoje prowadzenie. On stracił parę stalkerów, ale oczywiście u Cure'a straty jeszcze większe. Leci drop z dwóch min. Akurat tutaj MaxPax nie ma żadnej wizji. To mikro, mikro synu. Teraz znowu Revelation poleci na Medivaki. <laughs> Mimo że ma obserwera, to jeszcze Revelation, bo czemu by nie? I zeloty lewą stroną na kontrę też lecą. No i <laughs> ma kanona, on ma wszystko, panie. Przecież to jest poezja. Wszystko jest, wszystko. Ciekawe, czy ten drop mu coś zrobi. Oczywiście, że nie, bo oczywiście, że patrzy. Wszystko widzi, wszystko patrzy. U! Nice! Widziałem, jak Cure wybrał cel. Tę probę. No, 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 całkiem fajnie. Tutaj jeszcze Dark Shrine, nie ma kanona. No coś tam zrobił Cure w tej kontrze. W sumie to ma sporo jednostek w tym miejscu. Skan natychmiast, żeby obserwera rozwalić, skoro wykrył on minę, to znaczy, że musiał tu być. No i wchodzimy, czy nie wchodzimy? Niezłe szpagaty z lotami, pewnie więcej by stracił, gdyby ich nie zrobił. No i wchodzimy na wrogą produkcję. <laughs> Tutaj tak samo robi Cure, będzie base trade. No trzeba na tę rampę się wpakować, nie ma przebacz. O, i zeloty jeszcze do pierwszej bazy. Tutaj oczywiście zeloty do trzeciej, do każdej. Każdą linię mineralną jak najszybciej. Cure nie ma takiej <clears throat> pięknej sytuacji. Zaraz jeszcze raz chyba ta mina odpali. Zobaczymy, czy coś zrobi dużego, czy też może jednak nie. Odpaliła, no i to było jakieś 5 probek, które zniszczyła tutaj. Oczywiście kolejne proby padają, hurtem lecą.
Jakby prowadził Cure. Jakby lepiej to zagrał tego base trade'a, ale to jest skandal, nie? Idziesz na wymianę bazową, niby lepiej grałeś, niby lepszy, a teraz już straty porównywalne, czyli lepszy dla Cure'a, nawet nie no, MaxPax więcej stracił. I łatwo. Baza może zniszczona przez zelotów, <laughs> co jest trochę przykre, ale tu jeszcze Liberator ładnie załadował parę ciosów. No i Cure idzie pod kolosa. Już myślałem, że go zniszczy tak ekspresową. Gdzie ten recall? Halo, co tu się przyzwało, ja skoro nic nie widzę? No cóż, nie pomógł sobie. Teraz bateryjka w pierwszej kolejności jest zniszczona. Świetny skan, żeby wykryć Dark Templary, bo nimi jeszcze chciał się odkuć MaxPax. No i ale jest Immortal, może z tym Immortalem jeszcze coś się urodzi. Czy niekoniecznie? Ja bym chyba Immortal, no nie wiem w sumie co bym pierwszy atakował, ale obie jednostki są problematyczne. Ej, księciunio! Księciunio! Co się dzieje? Co się stało? Jak do tego doszło? Nie wiem, ty. On tak przegrywał, tak szło źle, tak nieciekawie. Ej, no był w plecy. A tu psikus. Immortal z kolosem. I się zmieniło. Wow! Księciunio! Księciunio! Zrobił to. Jaki wariat. Ej, ale to jest dużo medivaków, więc można to leczyć, no ale też stalkery się pojawiają. Próbował celować po tych stalkerach. 4 proby u MaxPaxa. Niesamowite to jest. Co się dzisiaj dzieje? Co się dzisiaj dzieje? Cure anulował budowę Marina jednego. Teraz każda jednostka na wagę złota, jednak Cure się poddaje. Niesamowite. <laughs> Nie wiem, jak to robi MaxPax czasami, ale cud. No niespotykany rezultat takiego base trade'a, bo to no, się nie zdarza prawie, żeby Terran miał zauważalnie większe liczby, a jednak finalnie przegrał. Piękne. Ale tu Kanon, tu super bateryjka, tu Kolos, tu Immortal. Taka drużyna pierścienia się tam urodziła na godzinie 6 i mamy to. No klasa. O nie, miałem zadzwonić i nie zadzwoniłem, a to do 16 tylko. Boże, może mi się uda. O nie. O nie, tego fotela mi nie naprawią. Będę już tak do końca życia siedział. A jutro pewnie zamknięte. Ajajajajajajaj. Dobra, może gra będzie szybka. No trudno, no najwyżej dalej będę siedzieć na odwróconym stołku. Zbyt magiczne dzisiaj te gry. Ale naprawdę zaimponował MaxPax. Ja nawet nie wiem do końca, jak on to wyliczył tam. Ten dziwny recall też na godzinę 6 taki. Wydawało się, że on tam nic nie przeteleportował, a jednak coś było. Pytanie, czy on tak to w miarę wykalkulował, wiedział, czy była w tym pewna losowość.
Tak, myszka jak najbardziej zamówiona, udało się wybudzić o jakieś 7:04, no 54, coś takiego. Do komputera doczołgać się o 7:59 oczywiście i już o 8:00 <laughs> zamawia. Dobra, znamy to otwarcie. To już jest, że tak powiem, rytualny MaxPax. Cure oczywiście nie robił eBay blocka. No teraz to już wszystko może zgodnie ze swoją rozpiską zagrać zawodnik teamu PSIStorm Gaming. Ej, Cure w ogóle cały czas jest bez drużyny, czy mi się zdaje? Aż sobie odświeżymy to. Adeptka złapana, jeszcze zabrała ze sobą Marina. No i poza tym SCV-ka, która budowała ekspansję, więc pewne opóźnienia miały miejsce. A no tak, Cure dopiero co dołączył do Teamu Liquid przecież, jakże mógłbym zapomnieć. Świeży narybek. Najlepszy w mieście. Produkcja, dystrybucja, terranizacja. Gdzie on tymi marinami teraz wędruje? Czy to już jest push? Chyba tak. Będzie cyklon oczywiście w ofensywie. Kurczę, jak mu to... Aj, jednak nie idealnie działa. Ciekawy push Cure'a, no. Ale to chyba się już nie może udać, jak jest bateryjka. Więc biegnie po prostu w inne miejsce, bo wie, że tutaj nie zada żadnych obrażeń. O, to by było grube, jakby zobaczył. A, dareczki, dareczki! Nie, nie widział, nie widział, nie widział. O nie. I Dark Shrine się ukończył, a to jest wszystko dzikie. No i mam wrażenie, że gra zmierza do końca. Ciekawe, czy zrzuci teraz muły Cure. Jeżeli tak, o, właśnie jednego zrzucił. Jeszcze jeden.
Teraz może go zrzucić Cure. O, super supply depot zrzucony, czyli nie ma energii. Oj, Cure, Cure. No jakie lekarstwo na tę chorobę teraz? Ja tego nie widzę. No. <laughs> I GG. I pozdro, poćwicz. Oj, księciunio. Oj, księciunio. No. 5 minut 7 sekund. Do widzenia. <laughs> Doskonale rozegrane. Czysty esport. <laughs> Zgadza się, Janek, lekarstwo, bo Cure. <laughs> Taki żarcik kosmonaucik. No dobra, no to był taki ciekawy meczyk też był, trzeba przyznać. Ale jednak nie poszło. <laughs>